Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z surviv- serwera Survival. Dzisiaj e, zrobimy farmę miodu. Myślę, że będzie ciekawie. Tutaj mam już szkło pierwsze. Mamy gniazda. Będzie ciekawie. Chodźmy tutaj. Itemki jakieś. Naszego magazynu. I jest z nami nowy gracz, więc fajnie. Mm. O nim może nagram osobny odcinek. Ale teraz, czy ja mam jakieś jeszcze szkło? Ale zbudujemy sobie z tego, bo to jest ładny blok. O, dobra, pa. Pa, pa, pa. E, bym jeszcze sobie użył o... Hmm. O... Chciałem użyć drewna, ale nie mam. Kurde, szkoda. To sobie trzeba ściąć. Noc się robi. Eee, to sobie tutaj to zetniemy. Eee, no dobra, więcej drewna by się przydało. Bo chciałbym z tego zrobić e, furtkę. Ale dobra, tyle może wystarczy. To zacznijmy już e, budowę. Bym sobie to zbudował. O, tutaj będzie fajne przy tym domku, bo to jest taka fajna, fajny taki teren płaski, tylko tu jest dziura po creeperku. Klipelku. To pójdę sobie po dirta może. Tak kulturalnie przez ścianę. A jak mam dirta grass. Tutaj chyba. Ładnie. Chodźmy. Niestety jest noc, więc sobie chyba... Albo sobie pójdźmy spać, to, bo to, był, to jest dobry pomysł. Nie, idź stąd. Idź stąd. Dobra. Ech, nie przejdę? Chyba, że to zniszczę. Dobra. O nie. A tak w ogóle sobie zrobiłem taki fajny kilo, więc będziemy go używać. Ale lepiej nie do gniazd, bo nie chcę ich zniszczyć, bo trochę je zbierałem. Bo mało tu jest gniazd w tym lesie. Mimo że jest taki duży, to mało jest w nim gniazd. Tam chciałem budować. Dobra, to chodźmy tam.
I połóżmy już tutaj warstwy dirta. To drzewo by trzeba było ściąć, bo ono brzydkie jak nie wiem. Nie wiem, kto tak ścina drzewa do połowy. Na pewno nie ja. Tak się nie robi nigdy. Ten taki kloc stoi i tyle. Brzydki taki. Dobra, podbudujemy się do niego. Tak, tutaj. Tutaj. Wszystko nie jeszcze tam jest. Tutaj, dlaczego ja nie mogę tu przejść? Co jest to? To? Czy go blok jakiś? Nie, nie wiem. Nieważne. Jeszcze tu jest, kurde, dużo tego. To jest już chyba wszystko serio, tak. Kurde, nie mam krzesiwa, ten to po prostu spalił. Ale już chyba znika. No, chyba już znika. To chodźmy na dół. Ja bym chciał, żeby to jakoś spoko nawet wyglądało, więc no, trzeba się postarać. No nie widać w tym żadnych kloców. Dobra. Tutaj takie coś będzie. Tutaj pomieszczonko. Takie nie za małe, dłuższe. W sensie takie. O, takie było fajne. Teraz tak, tutaj bym dał o takie na dwa. Poza tym tutaj takie co, tutaj takie coś by było fajne. Tutaj o tak. O nie. Czyli trzeba na pięć przedłużę. Dobra, tutaj o tak, lecimy. Nie starczy, widzę już. Chodźmy po więcej, już nam się przepala. Dobra. To po więcej szkła idziemy, bo powinienem mieć jeszcze ponad staczek. Ale kurczę, chciałabym jeszcze zrobić tutaj dach z tego szkła. Nie wiem, czy starczy, aby starczyło. Bo by ładnie to wyglądało, naprawdę. A całkiem spoko to wygląda jak na razie. Ale ten dach wątpię, że, czy starczy.
O, całe już się zniszczyło, więc dobrze. To było brzydkie takie. Dobra, to jeszcze tak. A taki kamień ten też jest ładny, ten przepalony moim zdaniem. Mam go dosyć sporo, więc nie jest problem. Dobra, o nie. Dobrze, mam jedwabny dotyk. Kurde. Raczej starczy. No chyba starczy. Oby. No i git. Na styk idealnie <laughs> starczyło. Dobra, fajnie. Mm, hop. Tutaj trzeba by zrobić tak. Tak. I dwie furtki. Dobra. Takie furtki, o tutaj. I tak, mamy pięć, tak? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. To na razie pięć ognisk. jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Hop. No z miodkiem, dobra. Hop, też z miodkiem. A tu tego bym chyba tak w rogu nie chciał. Niewygodnie będzie. Chyba. No, niewygodnie by było. Tak. Tak. Jeszcze tutaj. Tak. A jeszcze kwiatki trzeba postawić.
No właśnie widziałem.
Tak, na środku tej randomowo kwiatki. I trzeba teraz poczekać. Teraz wystarczy czekać, aż pszczółki wylecą. Hmm. E, mam pomysł, weźmy butelki. Już sobie tam zbierzmy ten miodek z tych dwóch gniazd, żeby pszczółki mogły wylecieć, bo tam chyba mam tylko e, z trzy pszczółki może. Mało mam tych pszczółek. Gdzie ja mam nożyce? Tu mam, dobra. To chodźmy. E, bo przydałoby się te pszczółki ogarnąć. Dobra. Wyleciały już, jej.
Jej. Na razie bez butelek, tylko nożycami. No niestety pszczółek jest mało, jedna chyba. Trzeba poczekać na więcej, może jakieś wylecą. Bo jedna pszczółka to trochę mało, no taka słodka, ale jest jedna pszczółka. No. Poczekam na więcej i wtedy coś porobimy, ale że to jeszcze przydał tak jakby przedsionek, że nawet jakby tutaj, e, wleciała, to żeby tutaj było można ją zawrócić, tak jakby miejsce takiej ostatniej szansy dla tej pszczółki. Tak, o, ej, to fajnie wygląda. No. E, dobra, to o tak. Patyczki. Gdzie miałem ten crafting? Gdzie ja postawiłem ten crafting? Gdzie ja postawiłem ten crafting? Nie wiem. Zgubiłem go. Chyba. Tu jest, dobra. <laughs> Nie, jestem ślepy jakiś. E, ja chciałem zrobić o tak. Czego mi zabrakło? Patyków. I tak. No i ładnie. To jest takie drugie przejście. Tylko jedna pszczółka, ale smutek. Jedną pszczółką to trochę słabo będzie. Może jak wstanę, to wyjdą. Musimy spać. Bo by się przydało je rozmnożyć. A jak nie, to najwyżej pójdę poszukać jeszcze gniazd. Tak to gniazd jest dosyć, dosyć sporo, nie? Ale jest tylko jedna pszczółka. Mm. No, muszę po-, jeszcze iść po szkło.
To nie moje. A w domu mam. Nie, w skrzyni, w piecu. No, trochę jeszcze mam. To o tutaj. Nie, tutaj. No. I tak wchodzi, drugie przejście i u pszczółek. Tak. Tylko jedno jest. Jeszcze tu by było i by było fajnie. Albo zrobimy takie, no nawet może tutaj jeszcze wstawić jak na upartego, bo nieważne, chodźmy sobie. Możemy jeszcze poszukać sobie gniazd. Bo z jedną pszczółką to słabo. Możemy spróbować jeszcze jakieś gniazdo tutaj znaleźć w tym lesie. Naprawdę, no jedna pszczółka to naprawdę bardzo mało. Na ile tam było gniazd? Na pięć gniazd jedna pszczoła tylko, no. Słabo. Mogło być nawet ile tam. A nie, bo ja dostałem achievement e, przeprowadzka z nienacka, to nie wiem. Przecież może jeszcze wlecą, ale nie wiem. Dostałem achievement, mogę nawet pokazać e, tutaj. Tu, no. Więc nie wiem. <laughs> Nie wiem, co się tam stało. Nieważne. Coś może jeszcze znajdziemy, chociaż tutaj dużo chodziłem razy. Bo to jest bieda z gniazdami w tym lesie, mimo że dosyć sporo powinno ich tutaj być, bo są kwiaty i są te brzozy. Może gdzieś tu by były. O, widzę pszczołę. Jest szansa. Najwyżej sobie samą pszczołę <laughs> sprowadzimy. Dwie pszczoły widzę. Jest! Dobra, niech jakaś wejdzie do tego. No chodźcie, no. Do środka, do środka, do środka. Sobie weź to. Niech jakaś wleci. Wtedy sobie to zbierzemy tym kilofem. I będziemy mieli pszczółkę. Tak, pszczółka.
Pszczółka. Tak, pszczółka. Dobra, wlatuj do tego ula. Tam jeszcze jedna lata sobie. Sprowadźmy ją. Chodź. Ej, widzisz mnie? Leciała? Poleciała, ale jeszcze... Dobra, bierzemy to. Najwyżej. Raz się żyje. Biedna pszczółka bez domu. Zniknęła sobie, nieważne. Dobra. Chodźmy. No, ale znaleźliśmy jakimś cudem, mimo że tutaj byłem wszędzie. Może tej przy tej, tej nie byłem. Ale fajnie, będziemy mieli jeszcze jedno. Zawsze to więcej jakoś. Ja będę chciał jakieś, <laughs> nie wiem co będę chciał z tego miodu robić. Ale będę go sporo mieć, to nawet dobrze, bo miód jest fajny. Bo efekty ci zabiera. I się stakuje. Chyba efekty zabiera, ale nie wiem, nie jestem na sto procent pewien. Albo jest useless, ale są fajne bloki z nich takie, co... No te lepkie takie. Więc one nawet dla tych bloków to fajnie by było. Dobra, idziemy. Wchodzimy tutaj. Pszczółek. I wstawiamy im tutaj. Tu. Hmm. Źle wyliczyłem. Hmm. O nie. Dobra, muszę to przenieść. Trzeba to przenieść. Tu będą te. Czyli to będzie tak, to musi być o tu. I tutaj dwa będzie tu i tu. No, teraz. Tak, o. Nice. Wleci coś? Proszę. Chociaż jedna, żeby wyleciała do mnie. <laughs> Jest jedna. Jest druga! Dobra, są dwie. E, dobra, mam dwie pszczoły, rozmnażamy je. Trzy! Dobra, są pszczoły. Żyjemy. Daję? One się... A, bo ja mam cząsteczki wyłączone. E, e, cząsteczki wszystkie. Jej, mała pszczółka. Dobra, jest dobrze, mamy pszczółki. Jeszcze jedną rzecz trzeba zrobić, tak żeby pszczółki były bezpieczne. A wiecie co, inaczej to zrobię, te gniazda. Pozbieram te. Tak, żeby to było tak w miarę równo. Czyli tak bym to zrobił. Żeby tu była tak jakby alejka gniazdami. Te kwiaty bym pozabierał. E, zrobiłbym o tak. I trzeba by było zrobić trapdory. Żeby te pszczółki w te, w te, te nie wlatywały. Mogą. A nie chciałabym, żeby mi się spaliły. A idealnie to chyba nawet wyliczyłam z tymi trapdorami. Nie, dwa za dużo, nieważne. To mogą być? Nie, to nie mogą być już. No i tutaj kwiatki już. I fajnie. I tutaj takie ule. Jeszcze tutaj może być jeden. Po tej stronie jeszcze gdzieś. Tutaj mogę włożyć nawet cztery. Bym miał. No i fajnie. Nie, to już nie jest potrzebne tutaj. Dobrze jest. Tak fajnie wygląda. Pa, pa. A jeszcze jak to z daleka wygląda, na przykład mm, stąd. No całkiem spoko. Tylko te ogniska trochę lagują, nieważne. E, zbierzmy pszenicę, bo to jest zawsze free nasionka dla naszych kurek. I zawsze też jakaś pszenica na chlebki. Ech, nie gin. Zasieję pole. Dokładnie. Dobra. I chodźmy jeszcze rozmnożyć kurki. Trzeba rozmnożyć kurki. Dajemy kurkom.
Ale one wszystko wszamały. Ile jajek w ogóle? Dobra, wszystkie rozbijemy. Dużo tych kurek już jest. A niedawno mi creeper je wybuchł. E, dwa creepery, trzy nawet. Nie fajnie było. Dobra. Jedna. Tylko jedna, druga, trzecia, czwarta. Tylko, tylko cztery. A dużo tych jajek nawet było. Dobra. I teraz tutaj rzucam i się cztery wyklują. A nie jedna. No szkoda. Chodźmy spać. Chodźmy do pszczółek. <laughs> Się pożegnajmy w pszczółkach. U pszczółek, tak. U pszczółek. Wow, ej, one szybko pracują, już dwa wypełniły. No ładnie, ładnie. Jeszcze jakby jakaś wleciała, to może jakieś rozmnażanko by poszło. To już sobie zbierzmy. Na razie będę nożyczkami zbierać, potem będę butelkami. Już potem. Dobra, fajnie. Także dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego i pa pa.